Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Kulturalny Weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
W dzisiejszym wydaniu audycji Kulturalny Weekend zapraszamy na kolejną edycję Wszystkich Mazurków Świata, tym razem jesienne Wszystkie Mazurki Świata. Ten festiwal potrwa od piętnastego do siedemnastego listopada i jest wyjątkowy, jak każdy zresztą, bo są dwa do roku, więc myślę, że Państwo bardzo na te Mazurki czekają. A moim Państwa gościem jest pani Jagna Knittel. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Rokroczna organizatorka tego wydarzenia, także pieśniarka, etnolożka, osoba, która dokumentuje muzykę tradycyjną, pieśni tradycyjne, która odkrywa, jeśli można jeszcze nadal odkryć różnego rodzaju kapele, pieśniarzy, no to jest taki temat rzeka, ale my powiemy, jak będzie wyglądał właśnie program Wszystkich Mazurków Świata, który rozpoczyna się już w piątek i potrwa do niedzieli.
Na początek festiwalu mamy koncert i to jest koncert, który jest z cyklu Kanon Trzech i taki nosi tytuł. I ten, ten cały cykl, jego pomysłodawcą jest Andrzej Bieńkowski, malarz, profesor Akademii Sztuk Pięknych i wielki miłośnik etnografii, etnograf i człowiek, który od czterdziestu lat co najmniej nagrywa wiejskich muzykantów. Po prostu wiele lat temu zakochał się w muzyce wiejskiej, kiedy ją usłyszał w takiej postaci prawdziwej, oryginalnej, niestylizowanej, takiej na żywo, i zaczął ją nagrywać, filmować, zapisywać. No i miał takie szczęście, że, że, że wtedy jeszcze było co dokumentować, że tych muzykantów było mnóstwo fantastycznych. Andrzej Bieńkowski, który jest autorem tego koncertu, pomysłodawcą tego koncertu, oprócz tego, że pokazuje swoje nagrania, jako takie dopełnienie i jako bardzo ważną część tego koncertu zaprasza kapele. Młode lub już nie takie młode, ale w każdym razie kapele, które nie są, nie wywodzą się, się bezpośrednio z, ze wsi i z muzykantów wiejskich, natomiast takie, które, które uczyły się konkretnie muzyki z danego regionu. I będą tu grać no, cała plejada różnych y, y, świetnych kapel, bo będą, będzie kapela Wyczółki i kapela Niwińskiego, to, którzy będą grali muzykę z taką z okolic Warszawy. Będą Trzy dziewczyny, które tworzą kapelę Lunaria, razem z kapelą Dobrzeliniacy będą grać melodię z Łódzkiego. I będzie kapela Butrynów, z kolei wielopokoleniowa, bo jest tam ojciec, który zresztą zrekonstruował sukę biłgorajską i sam ją buduje, i sam ją tworzy i sam na niej gra. Oprócz tego skrzypce i oni grają, ojciec razem z synem i jego żoną grają muzykę z Roztocza. Tym razem Andrzej Bieńkowski zaprosił do koncertu wykonawców muzyki, zainteresował się, postawił jako temat tego koncertu muzykę z okolic Łodzi, z okolic Warszawy i z okolic Lublina. Czyli jest tam dużo różnych wykonawców będzie na filmach pokazanych, a dużo też tych młodych, którzy będą ją grać na żywo. A dzięki niemu, dzięki jego pracy możemy teraz docierać do wspomnień o tych ludziach, dlatego że stopniowo z biegiem lat takich muzykantów wiejskich po prostu ubywało. Dlatego że tą muzyką zajmowali się ludzie, którzy, którzy urodzili się jeszcze przed drugą wojną światową. To były czasy, kiedy, kiedy ci ludzie dorastali, była, było zapotrzebowanie, była chęć do tego, żeby na wsi taka chęć i, i, i zapotrzebowanie na to, żeby, żeby byli muzykanci, żeby tańczy, żeby grali do tańca, zarówno na weselach, jak i na pograjkach, żeby oprócz muzykantów, żeby były, żeby rozbrzmiewały pieśni, żeby, żeby się uczyć tych pieśni, przejmować je od swoich matek. Potem to wszystko ucichło, potem zmieniły się mody, potem zaczęła się już kultura popularna, opanowała zarówno miasta, jak i wsie i, i ludzie się odwrócili od tego, od tej muzyki. Został tylko jej taki ślad, to znaczy coś w rodzaju śladu tej muzyki zostało w takich występach scenicznych. Już nie mówię o, o zespołach wielkich pieśni i tańca, jak Mazowsze czy Śląsk, gdzie gdzieś tam echo takiej prawdziwej, tradycyjnej muzyki wiejskiej pobrzmiewa, ale jednak jest to, jest to już zupełnie inna kategoria, inne dzieło, inny, inny obraz. Dlatego ludzie w, w dzisiejszych czasach, po prostu ludzie naokoło nas, mają bardzo małą wiedzę o tym, jak taka muzyka wiejska w oryginale, w swoim żywiole wyglądała.
Czasami myśląc o tej muzyce wiejskiej, no dziś obecnie jedyne, co nam zostało w takim powszechnym rozumieniu, to kierowanie swoich myśli do zespołów ludowych, ale one są tak naprawdę taką reklamą tej dawnej muzyki ludowej. Już nie są czymś takim, co przekazywano z matki na córkę, z pokolenia na pokolenie, czyli nie są czymś takim, takim powszechnym, takim żywym, czym się po prostu na co dzień żyje, gdzie się człowiek nie ruszy. W zależności od sytuacji to ma w głowie różne właśnie pieśni. Tego po prostu nam brakuje.
Przede wszystkim ta muzyka Czy, czy pieśni, czy muzyka instrumentalna grana w zespołach ludowych ma zupełnie inne brzmienie i inny temperament, i inny charakter. To jest muzyka, która urodziła się, powstała w momencie, kiedy weszła na scenę. To się stało już dawno, to się stało po, po drugiej wojnie, niedługo potem zaczęły być właśnie zespoły tworzone, zespoły ludowe, które występowały na scenie i od razu zaczynały być stylizowane. To znaczy ta muzyka była jakoś tam ubierana w jakąś formę, ugrzeczniana, no w każdym razie stylizowana, to jest najlepsze określenie. To już nie była ta taka dzika muzyka, którą się grało w celu konkretnie, żeby się bawić, żeby tańczyć dla siebie w swojej chałupie i nie było żadnego podziału między artystów i tych, którzy oglądają.
A te tańce, które kiedyś właśnie tańczono tak na co dzień do tych grajków, to jakie to były najczęściej tańce?
W, na terenach Polski, zwłaszcza Polski centralnej, no to były y, trójmiarowe tańce, przede wszystkim ober, oberek, y, mazurek, różnie to tam się nazywało, ale różne regiony mają swoje odmiany, tak jak w łódzkim, w łowickim to są kujony, owijoki, a polki, oprócz tego tańczono polki oczywiście i były polki trzęsione i rozmaite, właśnie zależnie od regionu, każdy region miał tam jakieś swoje charakterystyczne polki. No tak, to było, to było takie uzupełnienie. No były też kujawiaki, tańczone bardziej bliżej Kujaw Łowickiego niż tutaj na Mazowszu, no bardziej niż w centrum. Tak.
No to zaglądamy do programu Wszystkich Mazurków Świata. Zawsze ta edycja wiosenna, o której też przypominamy, że jest, proszę pamiętać, jest taka jeszcze szersza, ma bardzo dużo warsztatów, ale tych warsztatów nie brakuje także w tej jesiennej edycji.
Tak, w jesiennej edycji mamy caluteńki dzień, to jest sobota i tutaj mamy trzy różne warsztaty tańca, trzy różne warsztaty śpiewu i dwa, a właściwie w sumie trzy warsztaty skrzypcowe i jeden mm, bębenkowy.
Te warsztaty to są warsztaty tańca i śpiewu, czyli kto chce może uczyć się tańca, kto chce może uczyć się śpiewu. Kto to uczy?
Zapraszamy specjalnie wybrane przez nas osoby i czasami to są mistrzowie wiejscy, czasami to są tacy starsi muzykanci, ale bardzo często to są już ich uczniowie, osoby, które, które uczyły się na wsi tańców różnych i mogą ich uczyć.
I są też, czy śpiewu.
Tak naprawdę można powiedzieć, że cała sobota to są warsztaty. Od dziesiątej do siedemnastej są warsztaty. Zapraszamy Państwa zresztą na stronę Wszystkich Mazurków Świata. Tam można sobie o tym dokładnie poczytać, ale to oczywiście nie jedyna rzecz tego dnia.
No, najważniejsza rzecz. Warsztaty są bardzo ważne, jeśli nie najważniejsze, ale taka najbardziej przyciągająca i elektryzująca to jest Noc Tańca, zaczynająca się o dziewiętnastej w sobotę do godziny bodajże trzeciej. Tańczymy i słuchamy kapel, to znaczy grają do tańca bardzo świetne kapele z różnych regionów Polski i z południa, i no, z Polski centralnej bardzo dużo, ale też i z lubelskiego, i z radomskiego cała plejada różnych kapel. I zarówno właśnie starzy, doświadczeni muzykanci, jak i, jak i młodzi uczniowie. I grają do tańca.
Taka noc tańca to jest w ogóle prawdziwa feria barw. Powiem Państwu, że raz miałam okazję być na tej nocy tańca i to jest po prostu taka impreza, taka zabawa, że można naprawdę do rana tam przebywać, tańczyć, śpiewać. No i niesamowite jest to, że jest to takie bardzo żywe wydarzenie, bo ludzie przychodzą i tańczą i dosyć często zmieniają się ci muzykanci. Jak będzie podczas tej nocy tańca? Kto wystąpi właśnie na scenie?
Tak, u nas jest zawsze bardzo starannie Janusz Prusinowski, dyrektor festiwalu. To jest jego właśnie działka, jego ulubione działanie, to jest przygotowywanie tej nocy tańca. Zaprasza tam najfajniejsze kapele, które zmieniają się co pół godziny. W sumie taki set jednej kapeli to jest nieco dłużej niż, no to około dwudziestu minut, także one się często zmieniają. Może nawet mogliby grać dłużej, bo przecież wszyscy się dobrze bawią, ale jednak są następni, których chcemy też posłuchać. Będą zespoły, będzie Hrajbery, który gra koło Myjki, bo jest spod Przemyśla, będą Tęgie Chłopy, które y, są już bardzo znane, a grają muzykę z Świętokrzyskiego. Będzie Janusz Prusinowski Kompania, ale będzie też mnóstwo takich czy mniej znanych, czy tych, o których ja teraz nie, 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 nie wymienię wszystkich. Będzie bardzo dużo tych kapel i na pewno każdemu coś się, coś się tam spodoba.
Kulturalny weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
Dodam bardzo ważną rzecz, że to będzie się działo w Noc Tańca, będzie się działa w dawnej Akademii Rolniczej na krakowskim Przedmieściu sześćdziesiąt sześć. W tej chwili to jest siedziba Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi. I my w tym miejscu, w tej przestrzeni przez wiele lat organizowaliśmy zabawy i były one fantastyczne, znaczy zabawy, festiwale. I były wspaniałe i fantastyczne. Potem na parę lat zniknęliśmy z tej przestrzeni, no niekoniecznie z naszej inicjatywy. A teraz wracamy i jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo jest to przestrzeń naprawdę <laughs> wspaniała. Jest tam ogromny taras, jest i przede wszystkim jest fantastyczny parkiet, że to się nadaje rzeczywiście do tańca. Ta podłoga. No a tak jak pani mówi, oczywiście jest tam mnóstwo ludzi i wszyscy tańczą, bo też się wszyscy do tego tańczenia przygotowują, chodzą na warsztaty, uczą się i to zwykle przez ileś lat. A można się uczyć raz na warsztacie i też sobie radzić i też tańczyć. Ale, ale jest wiele osób, które po prostu tak wchodzi w to środowisko i coraz więcej chce umieć, chodzi na jakieś regularne zajęcia albo jeździ na letnie tabory, których już nie organizujemy my jako fundacja, tylko inni, podobni do nas ludzie z różnych stowarzyszeń. Także w tej chwili w Polsce naprawdę jest gdzie się uczyć i gdzie nawiązywać kontakt z tą muzyką.
Ale podczas tej nocy tańca, nawet jak ktoś z Państwa nie potrafi, to myślę, że ten taniec porwie, bo też uczą tam kroków i można razem ze wszystkimi w kole chociażby zatańczyć, a takie miejsca jak Krakowskie Przedmieście, no myślę, że takie ciekawe, dlatego że ta muzyka będzie płynęła na ulicę, na Krakowskie Przedmieście. Noc tańca, czyli już właśnie sobota i niedziela, z soboty na niedzielę w ten weekend. Ale to nie wszystko, bo niedziela, takie wyciszenie i właśnie ten czas taki listopadowy, który kojarzy nam się z Świętem Zmarłych, z zaduszkami. Też tutaj ten temat zostanie właśnie podjęty, bo to jest też piękna muzyka i piękne pieśni.
Po raz drugi coś takiego organizujemy, to znaczy w zeszłym roku pierwszy raz, w zeszłym roku mieliśmy rocznicę śmierci naszego wspaniałego mistrza i przyjaciela Jana Gacy, skrzypka z, z Przystałowic Małych, spod Radomia. I przyjaciele festiwalu postanowili zrobić taki dzień zaduszny, specjalnie właśnie jego pamięci, jego i jego żony. I tak to się zaczęło. Świetnie to wyszło. To się dzieje w podziemiach kościoła Pokamedulskiego na Bielanach, na ulicy Dewajtis. I W tym roku również będziemy śpiewać pieśni takie zaduszne, za duszę i ku pamięci, i tak jakby wspominając wielu muzykantów i muzyków, między nimi jest pan Olejniczak, też kiedyś występował na naszym festiwalu. Będziemy wspominać różnych ludzi, którzy z festiwalem byli związani i już odeszli. I przez, przez pół dnia od godziny dwunastej będą się odbywać te śpiewy w, w, w podziemiach Kościoła Pokamedulskiego. I to są takie pieśni średniowieczne, stare, ludowe, albo takie stare, kościelne, ale one bardzo wtedy się przenikały w tamtych czasach z taką ludową formułą, z ludową muzyką. I będą je prowadzić z bardzo, znaczy teksty to są ze, z takich starodawnych śpiewników, a, a prowadzą te śpiewy. Będzie prowadzić taka ekipa z Olsztyna z, z Robertem Burdalskim na czele oraz y, z Hola, z Wrocławia przyjadą śpiewacy, którzy będą tutaj też prowadzić część tych śpiewów.
Są to takie śpiewy zaduszne, tradycyjne, które kiedyś śpiewano. Czy teraz się jeszcze w takim życiu codziennym pani jak jeździ, dokumentuje tą muzykę wiejską, gdzieś jeszcze się pojawiają tego rodzaju pieśni?
Tak, tak, one się pojawiają gdzieniegdzie, bo już nie wszędzie, nie wszędzie, ale właśnie to, co, to, co jeszcze jest aktualne, jeszcze, jeszcze towarzyszy w życiu, to są pieśni pogrzebowe. Że jednak w wielu miejscach jeszcze są grupy, są ludzie, a czasami jest jeden śpiewak, a czasami dwóch, czasem grupa kobiet, śpiewaczki, które właśnie mają w swojej pamięci i w swojej świadomości takie stare pieśni pogrzebowe. I yy, znaczy tak mówimy pogrzebowe, to są pieśni takie wokół śmierci, żałobne, zaduszne. Dawniej śpiewano je na przykład w tym czasie, kiedy po śmierci nieboszczyk przebywał w domu, bo przecież nie gdzie indziej. I, i, i tuż przed pogrzebem i wtedy, i wtedy właśnie grono ludzi śpiewało te pieśni. No w tej chwili jest oczywiście trochę inaczej, ale pieśni nadal się śpiewa w wielu miejscach. To jest taka właśnie resztka jeszcze tej, tej muzyki tradycyjnej, która została tak, została, zachowała się przy życiu, nie jest niczym zmieniona, no bo nie, nie wyszła na scenę <laughs> ani nic takiego.
Ale są jeszcze takie miejscowości, są jeszcze takie wsie, gdzie zmarłego żegna się w domu. Nie wiem, jak się stało po kowidzie, ale jeszcze do niedawna tak było, że jedną noc zmarły przebywał w swoim domu i wtedy ludzie ze wsi, z okolic, to się ostatnio cały czas działo i myślę, że nadal dzieje, zbierali się, zbierają i, i szczególnie kobiety te pieśni pogrzebowe śpiewają, z tych często takich starych, dziewiętnastowiecznych nawet śpiewników.
Tak jest, tak jest. Czasem to są mężczyźni, którzy prowadzą te śpiewy, czasem to jest grupa kobiet.
A jeszcze z takich ciekawostek, to akurat już festiwalu nie dotyczy, to powiem, że również takie tradycyjne melodie zachowały się w śpiewach, które na, przy kapliczkach na przykład w maju, przy kapliczkach, gdzie dawniej kobiety śpiewały majowe, teraz też jeszcze w wielu miejscach i najczęściej to są litanie czy pieśni, które śpiewane są również na bardzo stare melodie. Takie bardzo bliskie i bardzo um, współgrające z pieśniami, z melodiami do tańca. To w ogóle wielu teraz ludzi, którzy się tym zajmuje, odkrywa, że one mają bardzo wiele wspólnego.
To prawda, co pani mówi, bo ja pochodzę z bardzo małej miejscowości i sama kiedyś jako dziecko majówkę odprawiałam, prowadziłam i pamiętam, że czytaliśmy litanie i pieśni ze śpiewniczka, który był z tysiąc osiemset któregoś roku, z początku dziewiętnastego wieku i wiem, że panie nadal się właśnie w tej samej kapliczce z tego śpiewnika modlą, więc często takie śpiewniki są przekazywane na szczęście z pokolenia na pokolenie na wsiach i traktowane wręcz jak relikwie i są takim głównym śpiewnikiem i są śpiewane jeszcze w tym trochę takim staropolskim języku.
Tak, tak, to prawda.
Serdecznie Państwa zapraszamy na jesienną edycję festiwalu Wszystkie Mazurki Świata, który w tym roku rusza już po raz który?
Festiwal już działa od czternastu lat, ale ponieważ były edycje wiosenne i jesienne prawie zawsze, chyba wyjątkowo, chyba raz tego nie było jesiennej edycji, więc naprawdę tego już jest bardzo dużo.
Czy należałoby podwolić?
Już nie dajemy, <laughs> tak, już, już nie dajemy rady zliczyć tego.
Ale festiwal Wszystkie Mazurki Świata rokrocznie cieszy się ogromnym zainteresowaniem, coraz większym, bo na szczęście nastały teraz takie czasy, chociaż teraz, kiedy wracamy do tych korzeni naszych, do tej tradycji, do muzyki tradycyjnej, do rzemiosła, do kuchni tradycyjnej, to się zaczyna w końcu bardzo liczyć, więc myślę, że pani to też zauważa, że tych odbiorców jest coraz więcej.
Tak, tak, my cały czas z roku na rok, dosłownie z roku na rok widzimy, jak, jak rośnie po prostu liczba y, osób, które się tym interesują, jak coraz liczniejsze są nasze noce tańca i co więcej, jak rośnie liczba osób, które umieją tańczyć, które ładnie tańczą na tych nocach. To już nie tylko przychodzą ludzie popatrzeć, ale też rzeczywiście, już, że, że, że ludzie łatwo wciągają się w taki aktywny udział no, w tej muzyce, bo też to o to chodzi. Ona się stąd wzięła, że, że ludzie ją tworzyli, a nie artyści na scenie.
Zapraszamy na Wszystkie Mazurki Świata w ten weekend w Warszawie. Ja bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Kulturalny weekend.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.